Z Ewangelii według świętego Mateusza. Niektórzy z tych, co tu stoją, nie zaznają śmierci, aż ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w królestwie swoim. Na tym właśnie polega prawdziwe życie, na spotkaniu Syna Człowieczego, tego, który sam jest życiem. A więc spotkanie Boga, spotkanie Jezusa Chrystusa w życiu sprawia, że śmierć nie ma już żadnego znaczenia. Jezus, mówiąc o tym, że niektórzy z nas tak głęboko Go spotkają, że zupełnie nie przeżyją śmierci, mówi także o tym, że moja i Twoja dusza może doświadczyć tak głębokiej przemiany w Chrystusie, iż gdy nadejdzie śmierć, to nawet tego za bardzo nie zauważymy, bo po prostu przejdziemy z pokoju pełnego światła do pokoju pełnego światła. To jest możliwe tylko pod warunkiem, że spotkamy Jezusa. Do zobaczenia jutro.